Kochani, szczęść Boże, jestem w wyjątkowym miejscu, przy wyjątkowym drzewie. Takiego drzewa jeszcze nie widzieliście. Dlaczego jest wyjątkowe? Dlatego, że w tysiąc dziewięćset dwudziestym dziewiątym roku w tym miejscu Pan Jezus objawił się świętej siostrze Faustynie. I kochani, jestem ciekaw, wy też pewnie, jak to było. Wyobraźcie sobie, że jest niesamowita możliwość, abyśmy dzisiaj zapytali Faustynę, jak to rzeczywiście było. Chodźcie ze mną. Kochani, jestem tu, jest z nami siostra. Od razu zadaję pytanie. Siostro, dlaczego siostra jest siostrą Faustyną?
Bo tak mam na imię.
No to siostro, jak to było w tym miejscu? Niech siostra opowie nam.
Tak, to było tak, że Faustyna, gdy przebywała w naszym klasztorze w tysiąc dziewięćset dwudziestym dziewiątym roku, miała taki dzień modlitwy, skupienia, byśmy to dzisiaj nazwali. Przyszła się tutaj pomodlić nad to jezioro, to jest w pobliżu naszego klasztoru, i kontemplowała piękno. Teraz jest zima, co prawda nie widać tego piękna, ale to było latem, więc podobało jej się to wszystko i dziękowała Bogu za te wszystkie mm, piękne rzeczy, które Pan Bóg stworzył dla człowieka. I w tym momencie stanął przed nią Jezus i powiedział tak: to wszystko dla Ciebie z miłości stworzyłem, oblubienico moja, ale o wiele piękniejsze rzeczy przygotowałem dla Ciebie w wieczności.
I siostro, chciałaby siostra być w tej wieczności?
Jak najbardziej, pragnę tego.
No ale, ale co musimy zrobić, żeby być w wieczności? To nie jest takie łatwe chyba.
Ha, żeby być w wieczności, to na pewno musimy naśladować świętych, a przede wszystkim Matkę Bożą.
Matkę Najświętszą, tak, tak, dokładnie. Kochani, w Fatimie Pan Bóg przekazał nam taką prawdę, że w niepokalanym sercu Maryi ukrył ratunek dla świata, ale tak naprawdę ratunek dla każdego z nas. A naszą drogą do niepokalanego serca Maryi jest nasze nabożeństwo do niej. A takim najdoskonalszym nabożeństwem do Najświętszej Maryi Panny jest właśnie to, jak napisał święty Ludwik Grignion de Montfort w swoim traktacie, które polega na tym, że oddajemy życie jej synowi przez jej ręce. I tą drogą do świętości wielu świętych postępowało. Święta Faustyna też?
Ona była niesamowicie jej oddana i też Matka Boża do niej często przychodziła, zjawiała się jej.
A czy siostra jest Matce Bożej oddana?
Tak, jestem. Dlatego też, że Matka Boża sama powołała mnie do swojego zgromadzenia, które ma nazwę Zgromadzenie Sióstr Matki Bożej Miłosierdzia.
Pięknie. Kochani, zapraszamy Was wszystkich. Tych, którzy Matce Bożej już są oddani i tych, którzy zamierzają lub być może oddadzą się niebawem Matce Bożej. Zapraszamy Was na wyjątkowe spotkanie na YouTubie. Kanał na YouTubie Rzeczpospolita Maryjna. Będzie z nami ksiądz, który dzięki oddaniu Matce Bożej żyje, który żyje oddaniem Matce Bożej i tak naprawdę o oddaniu Matce Bożej wie wszystko. I zapytamy go o wszystko. Każde pytanie mu zadamy, żebyśmy tylko wiedzieli, jak naśladować Najświętszą Maryję Pannę w naszej drodze do nieba. Także zapraszamy Was. Najbliższy wtorek, godzina dwudziesta trzydzieści, kanał na YouTubie Rzeczpospolita Maryjna.
Dziękujemy.
Święta Faustyno, módl się z nami.
Właśnie.
<laughs> Z Panem Bogiem.
Na YouTubie Kanał Rzeczpospolita Maryjna.
Będzie z nami ksiądz, który dzięki oddaniu Matce Bożej żyje, który żyje oddaniem Matce Bożej i tak naprawdę o oddaniu Matce Bożej wie wszystko. I zapytamy go o wszystko, każde pytanie mu zadamy, żebyśmy tylko wiedzieli, jak naśladować Najświętszą Maryję Pannę w naszej drodze do nieba. Także zapraszamy Was. Najbliższy wtorek, godzina dwudziesta trzydzieści, kanał na YouTubie Rzeczpospolita Maryjna.
Dziękujemy.
Święta Faustyno, módl się z nami. <laughs>
Właśnie.
Z Panem Bogiem. Pięknie wyszło, siostro.
Pięknie tylko.
Rzeczpospolita Maryjna.
Przyznam się, że jestem zaskoczony jakością tego klipu, który przed chwilą mogliśmy zobaczyć. Bo do tej pory, gdy pan Tomasz konstruował tego rodzaju filmik, to trzeba było ludziom wyjaśniać, że tam nie ma żadnej wojny, że nikt nie ucierpiał, ani ludzie, ani zwierzęta. Te wybuchy to tak tylko na niby. A tu proszę, pełna pokoju, radości opowieść o świętej siostrze Faustynie Kowalskiej, której ukazał się Pan Jezus, a ukazał się, to nie zostało niestety powiedziane wyraźnie, nad małym jeziorem Kierskim w Kiekrzu pod Poznaniem właśnie w tysiąc dziewięćset dwudziestym dziewiątym roku. Super, coś, coś pięknego. Mała tylko wątpliwość z mojej strony. Tutaj pan Tomasz zapowiadał, że to spotkanie wtorkowe o dwudziestej trzydzieści będzie z udziałem księdza, który wszystko wie o oddaniu się Matce Bożej na własność. Przyznam się, że nie wiem, co to jest za ksiądz. Pan Tomasz ze mną tego nie uzgadniał. Być może mnie miał na myśli, ale no to, to jest pomyłka. Ja nie wiem wszystkiego. W ogóle księża, którzy wszystko wiedzą, to takie zwierzę w przyrodzie nie występuje. No ale jeśli będzie ten gość, to się ucieszymy z jego obecności. Mam nadzieję, że będzie dużo pożytku z tego spotkania wtorkowego. Zachęcam Was wszystkich, byście wzięli w nim udział. Szczęść Boże!
Specjalnie dla księdza.
Na YouTubie kanał Rzeczpospolita Maryjna. Bądź z nami.